Hello there!
E A up, w dupie to mam.
Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, a jest ze mną ekipa, ekipa, kurde, Lord Wuder i Narsky Play.
O.
Tak.
Nie powiedział, że tak się nazywam, ale okej.
<laughs> No tutaj, no, w grze, kurde.
Piździe.
Co? U.
Ja, Vanessa. O, tam jakieś, dobra, pisz, napiszcie im wszystkim, zamknij ryj, o tak.
<laughs> Na wstępie już. Na wstępie.
Niech wie, kurwa, nie?
Tak trzeba żyć. Ja pierdolę, jakie lewle. Eee! Kurwa.
O kurwa.
<laughs>
<laughs> Nie polecam ich pozdrawiam.
To porozrzucamy ich troszkę, nie?
No kurwa.
Mhm.
Gdzie oni są? O kurde.
Niezbyt responsywnie.
O, jest i pająk, pająk.
O, już chuj.
Przyleciał. O!
Poszliście na samobuja, tak.
Wyleciał. Dałem y, H P.
Aha, to fajne zdolności, kurwa! Eee!
Dałem H P.
Eee, kurwa, gryby, eee.
Macie H P? Dałem H P, czy nie? Czy, czy nie macie?
Mam, mam, ja mam. Ja mam, o dziwo.
No, raz daję, raz nie, pamiętaj, taka dobra gra.
No spierdalaj!
Ale jest,
Idź na niego, idzie.
Pajączek.
to jest wkurzające, że, że Yoda ma... Yoda czasem y, nie daje H P, no nie?
Ile mam H P, kurwa? Aha, to fajny duku.
<laughs>
Kurwa, zajebista gra. I na pałę.
O, uważaj!
<laughs> O kurwa. Nie, spierdalaj z tym granatnikiem, zjebie.
Czekaj, chciałem ci dać H P, ale nie wiem, czy, <laughs> czy dostaniesz. O.
O, fajnie.
O.
Ty czekaj, może i się uda z tym wyciągnąć.
Chodźcie, chodź tutaj, chodź, chodź, chodźcie, chodźcie. O, na pałę! Na pałę!
No a, aha, fajne przyciągnięcie, kurwa.
E, co to było? Co to było?
Fajne przesunięcie, kurwo. Super partia, kurwo.
Pizdę jesteś tym kutasem. <laughs> O.
<laughs> O kurde. O!
O, dobre to było, dobre.
Dobre.
O, zjeb, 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 uważaj. Poszedł, a chuj, ojej.
Uwaga, y, jaszczur.
Ja
Kurde.
Bardziej tu, chodźcie tu, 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 bo tu można ich wypychać łatwo, nie?
siekierą?
Aha, idzie kurwa bez bloku, idzie, idzie! Kula, kurwa, o ja pierdolę.
O, kula.
<laughs> Żyjesz, dobra.
O, kula. <laughs> Jak wyleciał.
<laughs>
E. Uważaj na kulę.
No wyjeb ją ktoś, kurwa.
Nic się nie dzieje.
Kula, e.
Gdzie on jest?
Stop this shit, ktoś napisał.
A ma ktoś O B łama, czy nie?
Ojej, ze... Nie ma.
<laughs> Ej.
Ojej, zes...
Tak? Dobra, biorę.
Ej, ja nie mogę ten.
Zesrał się.
E.
Zesrał się. Stop this shit. Aaaa!
<laughs>
A przed chwilą też ja kurwa biła, może się
Stop, stop this shit, e.
Nie, on na początku miał...
Stop this shit, e.
Dopiero kok.
Ale chodźcie out, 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 kurwa, tam.
No, dawaj. O kurde, serio? Nie wylecieli? Ja pierdzielę.
Po co? Bo po co wylecieć, nie? Po co, po, po co w ogóle? A na pałę, ee. No i na pałę.
Ja pierdolę. O, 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 na pałę, na pałę.
O, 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 tak, tak.
O, o, o.
Poleciał, poleciał, obydwaj polecieli.
Aha, wylecieli. Dobra, łatwo.
Elegancko. Bo, bo, bo zrobili, bo robili na pałę, ee.
No, mule wzięli. Wygupie.
I wylecieli, kurde. Kurde, prawie się sam się wyrzuciłem.
Słuchaj, okej.
O. Ale od drzewa się tak odbijam, jak małpa, kurde. Eee.
No i co, myślicie, że oni... A, no w środku się...
I ten debil będzie tam.
W środku se stoją, kurwy, głupie.
Ja mam to w dupie, ja bym się z tym nie ruszał teraz, nie?
Ja bym poszedł na górę tylko.
Czekamy, kurwa, niech oni wyjdą.
Ja, ja też się nie ruszam stąd, ja mam w dupie to, kurde.
I ten typek, kurwa,
Ja sobie stanę tu.
Ja mam to w tej, mam w tej małej zielonej dupce.
który tam poszedł i się będzie upierdalał.
<laughs>
Widzicie się swojej ciasnej, zielonej?
Zielonej, zielonej ciasnej, kurde.
Ech.
<laughs> Eee. No i gdzie oni są? Mają nas w dupie?
Tak, moim zdaniem tak.
Kurczę, troszkę smutno. Sadek. <laughs> Sadek.
No.
Ja pierdolę, co on napisał? Eee?
Jeden, jeden V jeden.
Żyć.
Jeden V jeden. Eee, eee.
Ale wyjebane gówno, kurwa, nie, po prostu.
<laughs> Jeden V jeden. <laughs> Ja pierdzie. Trzeba mieć na stronę w głowie. <laughs> Co nie?
Mhm, mhm.
Mhm, mhm. O! A może przyjdziecie tutaj? Halo? Mm. Pomacham wam. O, aha, Aiden Versio.
Gdzie oni się jedno z granatnika, dioksa i nara, kurwa. <laughs>
<laughs> Aiden Versio jeszcze, kurde, tam jest. Kulkami strzela. Kuleczki.
Bardzo zbalansowana postać, tak?
No kurwa, snajpa, granatnik, ten, ten, kutas.
Patrzcie, po pokażę wam trik. Myślicie, myślicie, że tam doskoczę?
Nie. To ma bardzo krótki doskok, nie doskoczysz.
O, o, o.
Aha, chyba, że tak. Ja pierdolę.
Ja pierdzie. Ej, do, dostał ktoś H P? Ej, ty tylko dostałeś, Lord Wooder. Ty nie dostałeś.
Ja nie, ja, bo ja mam full.
To jest zbagowana zdolność też, kurwa.
Kurde, wkurzające to jest strasznie. Że to, że to nie działa poprawnie. Bo po co ma to działać, nie?
Ej, ej, może wyjdą twoje strony, czy?
Mm, może z tej strony. O, o, hej, witajcie.
Co zjeb, weź kurwa, nie mogę z niego, widzisz go?
Mhm, tak.
No popierdolony kurwa.
No, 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 chodźcie, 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 chodźcie. Po, pomacham wam tą łapką, kurde, małą zieloną. Ja pierdzie.
Oni, oni w końcu wyjdą z nudy, kurwa, nie ma chuja, że nie.
O, macie w końcu.
Tu as win moim zdaniem.
W końcu dostaliście H P.
Ja ich tak bym elegancko wypchnął, jakby tu wyszli, kurwa.
W końcu wszyscy dostaliście to H P, kurde. <laughs> Ja pierdzielę.
To już mi spada.
O.
Tak po chuj tak jest.
Takie do dupy to. To H P. Ale ciekawe, czy jak tutaj drugi raz wam dam, to dostaniecie też. <laughs> Czy już nie?
Tak.
Czy, czy już wtedy nie? Gra stwierdzi, o nie, już, już za dużo macie H P.
Jakby zdał w tym samym miejscu, to zawsze, ale kurwa to rzekomo baguje się i potem nie działa w jakiejś innej części mapy. Żółta gra się tym, nie?
Ja, ja kiedyś, ja kiedyś ten... Kiedyś było takie...
Boss, boss chce wyszedł, wrócić, kurwa, teraz.
No widzę i se rzucił jelo, no i elegancko.
Kiedyś było tak fajnie, że można było sobie nawet jogurtem polatać sobie.
Ta, no.
No.
Że ten, a teraz co opada szybko. <laughs> Opada, kurde mu.
Zdolnościami się trwało, nie?
Ja chyba wezmę zaraz y, tego.
Tak, tak.
Y, Hanka.
Mm.
I tam będę po prostu rzucał do broni.
I na pizdę ich tam, tak? No. Pierdolę takie granie, kurwa. Wzięli sobie najbardziej kamperskie postacie, jakie zjebane, ta z kulkami, ten z granatnikiem i gównem, kurwa. Dupie zajebanym. I chuj, no siedzie w środku, kurwa, i super. A ty mamy się wyjebać, tak?
Kurczę.
Pewnie, kurwa.
Co to jeszcze jest? Gówno, bo to jest najgorsza strona na świecie.
O, dali nam tu gaz, do gazu nas chcą zagazować.
Dobrze, jak, jak, jak Żyda.
<laughs>
Tam może zbejtujemy tego downa, kurwa, że idziemy na pałę, żeby on się wyjebał i wrócimy się tu.
Co? U.
Grievous wyszedł.
O, Grievous, ha, ej.
A nie, już się cofnął. Ale cioty!
O, cho-, chodź tutaj.
Ja
No chodź.
Tak.
pierdolę, to jest kurwa po prostu już żyk.
Chodź. No chodź. No chodź, Grievous. Zatańczmy sobie jeden na jeden.
Kurwa, i to są wysokie lewle, maksy jakieś, kurwa, i się boją wyjść. No uwielbiam po prostu. I bo idziemy tej mapy, bo nie będzie tak będzie pocięcia rozpierdoli się typusiem, <laughs> he, kurwa. Żyk. Nie, to nie, kurwa, i chuj.
Granatniczy.
A że się Holanda albo Chewbacca jeszcze ich jebał.
<laughs>
Ryby wyszli.
O.
Ja się na dwór.
Ja się cofam, bo idą w dwójkę, ale nie, nie, cofnęli się, super.
Nie, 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 to nie, co, nie cofaj się.
Co, cofnęli się.
To jak coś to wołaj. Ja tam podbiegnę.
Nie, bo
Gdzie te cioteksy nie wyjdą, kurwa, ci tam.
ja bym tu chętnie stanął na tym stoliku, a później ich wypchał.
I kusza na ryj, no.
<laughs> No, ale musieliby, musiałby ktoś was, z was zwabić ich, nie?
O, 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 o.
Ale pizdy głupie. Po prostu mm.
Nie, no aż bym wyszedł z tego meczu, kurwa, chyba.
Ja pierdzielę. No, no co jest, kurde? I cały czas gazują, normalnie.
Jak, jak, <laughs> jak Adolfy.
<laughs> Już chyba wiem, jak nazwę, kurde, ten odcinek, ja pierniczę. <laughs> No nie? Wiadomo, jak się nazwać, nie?
<laughs>
Już <laughs> ten odcinek.
Śmieszny. Kurde.
Gdzie stoją w ogóle, kurwa, ty?
<clears throat>
Tam daleko. Chuj daleko.
Kurwa, kuleczkę zjeśli! <laughs> Kurwa! Ja pierdolę!
Dobra, ja idę, idę tutaj na środek.
A trzech zostało już. Trzech zostało już.
No, bo trzech zostało.
Ej, dobrze, i tak to wygramy. I chuj, very good. Wygramy ich tym, że no znudzeni wyjdą.
Ej! Wypchałem tego boska!
Kurde, śmieciu jebany.
Ej, boska wypchałem, dziada, kurde.
Eee, kurwa, fajny level, frajer jebany.
<laughs> O!
A
I
A jeden!
już wyszli.
o!
Jeden został!
Oj, oj, oj.
Ojej!
O, tam jest, sam się zrespił. <laughs>
Kurwa, i tak się ze spoceńcami wygrywa.
O!
Są znudzeni i sobie wychodzą.
Ej! O, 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 o. No i wyszli.
A ja pierdolę! No to jest win, to jest!
<laughs>
Jak, <laughs> jak łatwo rozjebać podsłuchów bez pocenia się, no kurwa.
Ezunia. No, Ezu, Ezunia.
Co za frajerstwa, kurwa. I wszyscy ze czterech grali, czy co? Zaś dziwne. Ja pierdolę.
Znacie takie słowo jak Ezunia? To, to,
Mm.
Aha.
to moje słowo. <laughs> Ja wymyśliłem Ezunia. Na, na odcinku.
No tak.
<laughs> Takim jednym. Okej. I zero zgonów. Ja nie mogę. Zero zgonów i takie spocenie. Takie spoceńce. Niby spoceńce, a, a gówno mi zrobili. <laughs> Także bywajcie.